Moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mówię po polsku, gotuję dla Was bułeczki, które obiecałam. W końcu nadszedł ten dzień. Dzisiaj gotujemy bułeczki, można z kajmakiem, a ja robiłam dzisiaj z dżemem. Lecimy! Tu będziemy mieszać ciasto całkiem, miskę raz, mąka oczywiście, szczypta soli będzie, dwie łyżeczki cukru, dwie łyżki masła, dwie łyżki oleju. Jest oczywiście mleczko, aby było ciepłe. Proszę bardzo pilnować za tym. Do tego dodajemy jedno jajko, tak, tylko jedno jajko i jedno opakowanie suchych drożdży. Słuchajcie, ja mam e, na zero przecinek pięć kilograma mąki siedem gram. Jest ok. Jedno opakowanie jak najbardziej. Pierwszy raz jak robiłam te bułeczki, do nadzienia dodałam masę kajmakową, a dzisiaj zdecydowałam dodać dżem. To jest dżem z figi. Nie pamiętam a, dokładnie skąd mam ten dżem. To jest w ogóle nie z Polski, nie z Warszawy. Mi się wydaje, że to jest z Chorwacji i był dał, e, ktoś mi dał jako prezent. Nie pamiętam dokładnie, także jeżeli znajdziecie taki dżem w Warszawie, dajcie znać. E, jest prawie cały słoik. Pięknie. No i z tego i zrobimy. Zaczynamy robienie ciasta. Do takiej miski dużej dodajemy dwieście mililitrów ciepłego mleka. Więcej niż dwieście, ja tutaj mam trzysta, ale wiecie co, nie szkodzi. Po prostu więcej dodam jak coś mąki. Mleczko wlewamy do miseczki. Jest. Do tego koniecznie dodajemy szczyptę soli, koniecznie. Ja wezmę sobie taką małą łyżeczką. Sól dam. Dalej, bierze, dalej bierzemy dwie łyżki cukru. Raz, dwa. Do tego dodajemy suszone drożdże. Koniecznie to musimy wszystko wymieszać. Tak to wygląda. Mieszamy, mieszamy. Do tej masy normalnie dodajemy jedno jajko. Mamy to. Do tego dwie łyżki oleju. Raz i druga. Dwa. Pięknie. Mamy to. Jeszcze raz to wszystko mieszamy. Mix it together. Mam dwieście. dwieście raz. I dwieście jeszcze raz.
Musimy jeszcze dodać mąki, bo więcej było mleka. Miałam więcej mleka, no to widzicie, więcej będzie mąki. Dam jeszcze troszkę mąki, już tak na oko. Nie będę mierzyła. Tutaj. O! Teraz już poszło, dobrze, już widzę, że już wystarczy nam mąki. I jeszcze chcę dodać masełka. Wezmę sobie nóż. pięćdziesiąt gram masła, czyli tutaj ja mam dwieście. Możemy sobie tak wizualnie to podzielić na pół i jeszcze na to, na taki kawałeczek. O, super. Oczywiście zakładam rękawiczki, żeby dobrze wymieszać nasze ciasto. Dodajemy ciepłe masło. Musimy to wymieszać, aż ciasto nie będzie gładkie i elastyczne. Jeszcze muszę dodać troszkę mąki, widzę. Jeszcze troszkę dam. I zaczynamy. To już jest takie, wiecie, bardzo, bardzo miękkie. Bardzo przyjemnie z tym ciastem pracować. Będziemy to wymieszać ładnie. O, widzicie, jakie ładnie się zrobiło szybciutko. O, ale musimy jeszcze tak troszkę wymieszać. I właśnie tak to musi być. Tak to ma wyglądać. Widzicie? Ciasto jest gotowe. Aby się podwoiła objętość, musimy teraz nakryć jakąś ściereczką do ciepłego miejsca. Odstawiamy na jedną godzinę, aż podwoi objętość. I odstawiamy to na godzinę. Już minęła godzinka, moi drodzy. Zobaczcie, co to jest. Tarararam, taran. Ciasto jest bardzo miękkie. Wow. O, proszę sobie zerknąć, jak wygląda. I teraz będziemy właśnie robić bułeczki. Super, udało mi się. Fajnie. Moi drodzy, nasze ciasto już urosło, jest bardzo miękkie, super. Wygląda, pachnie. Teraz musimy posypać mąką troszkę. Mój blat, wasz blat, <laughs> to jest blat jak coś, moi drodzy. Posypujemy troszkę mąką nasz blat, tak to robimy. No i właśnie nasze ciasto, transportujemy nasze ciasto tutaj. I teraz musimy, kochani, to ciasto pokroić na równe części.
Robimy to. Bo najważniejsze w tym jest, moi drodzy, kiedy my robimy coś z ciasta, to jest oczywiście dobry humor. Humor i podchodzić z tym, z takim bardzo dobrym podejściem, bo jedzonko to wszystko czuje, wiecie. Jakby nawet jeżeli nie mówię jedzenie, jedzenie będzie mówić po tym już, kiedy będziemy mieli rezultat. Jak podejście będzie, wiecie, takie negatywne raczej, że ja tego nie umiem, to jest ciężko, czy coś w tym stylu, no to na pewno się nie uda. Co tu mówić jeszcze? Zgadzasz się ze mną, Adam?
No, oczywiście, że się zgadzam. Pozytywne nastawienie potrafi zdziałać cuda, a gotowanie z uśmiechem na pewno przyniesie najlepsze efekty.
No widzisz, ja też tak myślę. My mamy, my już mamy, czyli ile bule... ile bułeczek my już tutaj mamy? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście bułeczek. Chociaż u mnie jakiś taki... Sobie zróbmy o tak, żeby, żeby to równo wyglądało. Wałkujemy ciasto, nadając mu owalny kształt. Podczas tego robienia, proszę bardzo, włączamy swój piekarnik sto osiemdziesiąt stopni. Bierzemy blachę do pieczenia, o tak, po prostu już jesteśmy gotowi do pieczenia, do wszystkiego. Ja już mam taki, słuchajcie, kształt owalny, tak jak mówiłam. O tak, otwieramy nasze słoiki najpierw. Kurde, jak jest... O, mam. Ja mam tyle siły, wszystko ogarnę. <laughs> Bierzemy właśnie dżem. Ja weźmę najpierw ten. Tak. Nawet jak chcecie, można to zrobić z czekoladą, z... Nawet wiecie co, z paróweczką też będzie dobrze jak coś. Jeżeli ktoś chce na słono, to jak najbardziej. To są bułeczki, możemy tutaj sobie fantazjować. Nie ma żadnego problemu. Właśnie tak to wygląda. O, dobrze widać? Tak właśnie to wygląda. I teraz robimy to w ten sposób. Troszkę tu. O tak. Żeby tu nam nic nie wyleciało. Zapinamy naszą bułeczkę. No i te paseczki tak sobie nakładamy, żeby to ładnie... Aha, nakładamy, nie. No i idziemy dalej zawijać fajniutko naszą bułeczkę, żeby to było fajnie w taki rogalik, nie? Dobrze, i my mamy coś takiego, ale chcemy, żeby ładnie to było, prawda? No i wtedy tak sobie podkręcamy troszkę, nadajemy taki kształcik rogalika. O tak. No i wkładamy to do blachy.
Najważniejsze, żeby to wszystko robić z sercem. Pamiętajmy o tym, że dobry humor to jest najważniejsza rzecz, kiedy gotujecie coś. Bułeczki są gotowe. Nakrywamy je na piętnaście dwadzieścia minut. Zostawiamy w spokoju. Nabierzą, wiecie, puszystość przed pieczeniem. No teraz czas na porządek, moi drodzy. Robimy porządek, żeby było czyściutko. <laughs> Adam, powiedz proszę bardzo, czy warto iść do szkoły Polski Vibe? Czy kiedykolwiek w ogóle słyszało się o takiej szkole?
Oczywiście, że tak. Szkoła Polski Vibe to fantastyczne miejsce do nauki języka polskiego. Zdecydowanie warto tam pójść, bo uczysz się od najlepszych profesjonalistów i zaczynasz od solidnych podstaw. Serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcieliby poczuć się pewnie w języku polskim i swobodnie komunikować na co dzień. Szkoła Polski Vibe to idealne miejsce, by zacząć tę przygodę i czuć się w Polsce jak u siebie w domu.
Bułeczki już sobie troszkę odpoczyły. Zobaczmy. Fajnie im idzie. Co my teraz? Jeszcze kolejny krok do tego, nie, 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 ostatni kroczek do tego wszystkiego, żeby bułeczki wyglądały przepysznie. Od razu je można było zjeść oczami. Jeszcze zróbmy jajko i troszkę dodamy mleczka. Przepiękny taki, z Turcji przywiozłam talerzyk. Dobrze, i róbmy tak. Jajeczko jedno. Ops. Mamy to. Troszkę dodamy mleczka. Miksujemy oczywiście to wszystko razem. Bierzemy taki pędzelek. Otwieramy nasze bułeczki, bardzo ładnie im tu jest. I posmarujemy każdą bułeczkę. Wrzucamy to do piekarnika dosłownie na piętnaście minut. To są, po prostu zobaczcie, jak już wyglądają bułeczki. O, i już są gotowe. Można wyłączać. No i mamy to. Proszę bardzo. Są bułeczki. Ale zapach tu stoi, moi drodzy. No i tak wygląda bułeczka w środku. Ona jest bardzo, bardzo gorąca. Bardzo gorąca. Mm. Jeszcze chciałam polecić tą herbatkę. Ona się nazywa Mięta z jabłkiem. To jest moja ulubiona herbatka. Kosztuje jakieś tam grosze w Biedronce, ale na noc, żeby dobrze spać, zawsze piję tą herbatkę i dzisiaj a, wypiję herbatkę z bułeczką. Życzę smacznego, moi drodzy. Właśnie to nie jest reklama, to po prostu polecajkę jak coś. Od samego serca. Buziaczki.